Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na cotygodniowym live z cyklu Creativpower. Ja nazywam się Beata Nossol-Szydłowska, obok mnie tutaj na ekranie Ewa Nossol. Ewa, witam Cię serdecznie.
Witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Witaj, Beata.
Po co są te live'y? Te live'y są dla Was. Te live'y są po to, żeby przystanek stop sobie zrobić, żeby coś dla siebie, przynajmniej jedną, jedyną małą rzecz wziąć i zastosować. Więc każdy live, który my tu prowadzimy, jest dla Was. Jest on, to ktoś tutaj mi pisze, także zaraz będziemy rozmawiać tutaj z ludźmi. Napiszcie w takim razie, czy nas dobrze widać, czy nas dobrze słychać, bo tutaj już jedną osobę widzę. A temat dzisiaj, cała prawda o dzikiej róży. Może ktoś się zastanowić, co to jest za temat, o co tu właściwie chodzi. Yy, czym się zainspirowałam, żeby taki temat sobie wymyślić? Ewa, zaskoczyłam Cię tym tematem. Tym...
Muszę, muszę przyznać, że tak, zaskoczyłaś mnie, bo nie spodziewałam się, że właśnie sobie dzisiaj będziemy rozmawiać o dzikiej róży, między innymi.
Tak, ten temat Dzika Róża bardzo mnie zainspirowała, ale dlaczego i po co, to, to powiem później. Natomiast yy, jeśli tutaj już jesteście, to dajcie znać, yy, bo doceniam to, że tutaj, tutaj dzisiaj jesteście. Mi, u nas jest bardzo gorąco, u Ewy jest zimno, ale mam nadzieję, że jeżeli yy, zostaniecie do końca, to dostaniecie wartość, dostaniecie to, co my chcemy powiedzieć. Napiszcie w komentarzu, czy nas widać, czy nas słychać, bo to jest dla nas naprawdę istotne i ważne. I cześć, oczywiście cześć, witam, czyli rozumiem, że nas widać. Dajcie jedyneczki, dajcie znać, czy nas widać, czy nas słychać. Słuchajcie, doceniamy, że tutaj dzisiaj jesteście, że pomimo takiej wieczornej, fajnej pory, godzina dziewiętnasta, chcecie nas słuchać. Jest wielkie, wielkie dzięki i wierzymy, że dzisiaj zostaniecie do końca i że dostaniecie tutaj dzisiaj wartość. Dlaczego? Skoro tutaj dzisiaj jesteś, to domyślam się, że ten temat, który dzisiaj wrzuciłam, cała prawda o dzikiej róży, zaciekawił Was. Co, o co tu chodzi? Być może interesujesz się yy, dziką różą, może tym, co dzika róża ma w sobie takiego pięknego, ale to za chwilę. Dlaczego my o tym mówimy? No, mnóstwo jest informacji. Ja sama przeczytałam, że jak wygoogluję, to o dzikiej róży jest mnóstwo artykułów, jest mnóstwo produktów z dzikiej róży. Więc co my tutaj dzisiaj takiego ciekawego powiemy? My powiemy tutaj to, co my z własnego doświadczenia, z własnej praktyki jesteśmy w stanie opowiedzieć, z własnych historii. I, i naszym celem tak naprawdę jest tutaj, żebyście uwierzyli w jedną rzecz.
Że o zdrowie trzeba dbać, ale sami musimy o to zdrowie, zdrowie zadbać, bo nikt za nas nie będzie myślał i nikt za nas zdrowia nie odbuduje. Ale my tutaj cały czas tylko o profilaktyce, nie o leczeniu, a profilaktyką jest, profilaktyką jest życie zgodnie z zasadami pięciu S. Ja szybciutko przypomnę, co to znaczy. Aktywność fizyczna, zdrowe odżywianie, nie fast foodowe, oczyszczanie, yy, praca z umysłem, czyli chodzi tu o to, żeby nie być ciągle w permanentnym stresie. No i na koniec suplementacja. Dzisiaj ważne jest to, żeby uwierzyć, że suplementacja jest koniecznością, a nie fanaberią. Ewa, czy co ty uważasz, w co ludzie dzisiaj po tym live'ie, w co oni mają uwierzyć? W jedną rzecz.
No, ja myślę, żeby spróbować i uwierzyć w to, że naprawdę działa, że te suplementy działają, żeby sobie nie, nie wbijać do głowy, że nie potrzebujemy suplementacji, bo my jesteśmy zdrowi, nic nas nie boli, więc nie potrzebujemy. Właśnie profilaktyki, to trzeba wiedzieć.
Hmm. I tak dzisiaj właśnie zgodnie z tym chcemy tutaj dwa tematy poruszyć. Oczywiście komentujcie, jeżeli będą jakieś pytania, to ja odpowiem. Natomiast dzisiaj tutaj taki pierwszy temat: dzika róża, panaceum czy zwyczajna roślina ozdobna. Skąd wziął mi się ten temat? I chcę Wam taką historię opowiedzieć, że zasadziłam czerwoną różę parę lat temu. Wydała ona jeden kwiat czerwony. Rok później też jeden kwiat czerwony. Następnego roku nie wydała żadnego kwiatu. I po jakimś czasie zauważyłam, że zaczynają kwitnąć różowe kwiatki, a nie czerwone. Co się okazało, że ta róża czerwona zniknęła, a wyrosła dzika róża różowa, różowe płatki. I ostatnio parę już, już właściwie płatków nie ma żadnych, ale jak zakwitła, był cały płaszcz różowy, na, na, taka ściana się zrobiła różowych płatków. I pomyślałam sobie, ta dzika róża jest rzeczywiście piękna, a jeszcze ma takie walory zdrowotne, nie tylko ozdobne, że warto o niej coś powiedzieć. Ta dzika róża słynie z tego, że jest używana i do produkcji żywności, czyli jakieś dżemy, czy jakieś herbatki, ale też farmaceuci czy zio-, ziołolecznicy też używają bardzo dużo tej dzikiej róży. Dlaczego? Bo ona zawiera bardzo dużo witaminy C w sobie. Owoc dzikiej róży zawiera bardzo dużo witaminy C, ale nie tylko witaminy C. Zawiera witaminę A, B jeden, B dwa, E, K, kwas foliowy, karotenoidy, flawonoidy, kwasy organiczne, właściwości wzmacniające, odżywcze.
Jeśli chodzi o tą witaminę C, to ona od trzydziestu do czterdziestu razy więcej ma witaminy C niż cytrusy. Ja się wychowałam na cytrusach, nam wtedy mówiono zjedz cytrynę. Ewa, czy tobie też mówiono zjedz cytrynę, bo tam jest dużo witaminy C?
Może nie co do cytryny, ale ogólnie do owoców zawsze było jabłka, tego zawsze u nas było pod, pod właśnie dostatkiem, że zawsze jabłka się jadło i to było właśnie, że witaminki są potrzebne, witamina C. Do cytrusów nawet może nie aż tak, ale pamiętam, bardzo dobrze mi utkwiło w głowie, że te jabłka się jadło.
Mhm. No właśnie, i teraz skoro my już wiemy, że ta dzika róża ma tyle witaminy C, to jest naprawdę nieodzowna, jeśli chodzi nie tylko o właśnie ozdobę czy odżywcze, ale również zdrowotnie. Dzika róża już zbadano, że jest fitoromedacin, oj, źle to powiedziałam, ale chodzi o to, że przyswaja metale ciężkie i je neutralizuje. Więc jest to, jest to ważny jakby punkt tej dzikiej róży. Ponadto ma działania przeciwzapalne, przeciwkaszlowe i odtruwające. I teraz, czy ja będę się bawić w to, że ja będę obcinać te owoce dzikiej róży i będę z nich, z nich coś robić? Nie, bo mamy już taki preparat, można to powiedzieć, który zawiera dziką różę. I tym preparatem jest właśnie suplement diety witamina C, ale tam jest nie tylko dzika róża, ale również acerola i kamu kamu. I jakie walory ma płynna, naturalna witamina C? Ewa, może ty teraz powiesz?
Ja tu sobie wypisałam, żeby nic nie pominąć, więc jakie ma walory witamina C? Nasza płynna witamina C, jest to w ogóle bardzo ważne, to Wam muszę powiedzieć, że właśnie nie zawiera konserwantów, zero G M O, to są w ogóle ogólnie nasze wszystkie produkty, tylko szklane opakowania, co jest naprawdę bardzo, bardzo ważne. Metodą I H H P jest pakowana, czyli nie pod wysoką temperaturą, tylko pod ciśnieniem, co też nie zabija witamin. No i kompletne składniki, tutaj jest całym tłem biologicznym, także to jest naprawdę wyjątkowa witamina i nie poznałam żadnej innej, która by mogła dorównać naszej. Co jeszcze jest bardzo ważne, że jest synergia. Nie wiem, czy wiecie, co to jest synergia, ale doktor Kardasz bardzo fajnie to właśnie tłumaczy, że synergia polega na tym, żeby te składniki tak ze sobą połączyć, żeby się ze sobą wspierały. Jeden składnik jakby podbija właściwość drugiego, czyli one są tak jakby jeszcze mocniej działają niż jakbyśmy na przykład chcieli sobie osobno tą dziką różę, tą acerolę, czy tam te owoce, które tam są, to kamu kamu, jakbyśmy chcieli wszystko osobno, to nie ma tego działania, co właśnie w tym połączeniu. To nie jest takie przypadkowe połączenie, jest to naprawdę tak dobrane, jak należy. I, i to jest chyba takie główne, najbardziej ważne, co, co można tu wyróżnić.
Znaczy wiesz co, witamina C w ogóle my musimy ją dostarczyć organizmowi, ponieważ my jako ludzie nie syntetyzujemy tej witaminy C i my musimy ją dostarczyć. I właśnie dzięki tej dzikiej róży yy, witamina C powoduje, że jak my z tego powietrza zanieczyszczonego gdzieś nam te cząstki metali ciężkich wchodzą, to yy, ta witamina C ją neutralizuje. Oprócz tego, co jest bardzo ważne, to witamina C, ta witamina C powoduje, że syntezę kolagenu. Ludzie biorą czasami kolagen i mówią, że nie zadziała, ale kolagen bez witaminy C nie zadziała, więc tutaj to jest bardzo istotne. Oprócz tego ta witamina C reguluje większość funkcji w organizmie i działa przeciwnowotworowo, a już na pewno tak jak my używamy, to używamy ją do przeziębień, żeby się nie przeziębiać. Ewa, ty używasz, powiedz mi, co się dzieje, ile bierzesz tej witaminy C i czy ją bierzesz cały czas tak samo, chodzi mi o okres letni i o okres zimowy, czy tak samo bierzesz?
W okresie jesienno-zimowym troszkę więcej. Teraz no tak sobie trzydzieści do trzydziestu pięciu mililitrów rozcieńczam w wodzie, lubię z wodą sobie wypić, bo fajnie też łagodzi pragnienie, jeżeli jest gorąco. Ja sobie taką porządną, dużą szklankę, tam jest pół litra wody w tej szklance i sobie tam lubię właśnie tak wlać i sobie to piję. Jeśli chodzi o jesień,
Wiesz co, coś ci przerwało, Ewa.
to pijemy więcej. Ja bardzo lubię.
Ewa, powiedz jeszcze raz, bo coś przerwało, wiesz?
Aha.
W okresie jesiennym,
Dobra. Nie wiem, w którym momencie.
w okresie jesiennym,
W okresie jesiennym pijemy troszkę więcej niż w okresie letnim. Też w momencie, kiedy jakieś tam by wystąpiło przeziębienie, co muszę przyznać, że od dwóch lat naprawdę nie mamy żadnych chorób. Zdarzyło się może dwa razy, że mój synek miał katar, ale to miał dosłownie pół dnia. Czyli tą witaminę C wtedy mu podaję rano przed szkołą, zaraz po szkole, czyli tak po sześciu, siedmiu godzinach i potem wieczorem już praktycznie kataru nie ma. Przy bólu gardła zrobiłam dokładnie tak samo, bolało go gardło dosłownie pół dnia. Także kiedyś, jak pamiętam, to katar był tydzień, potem schodziło do oskrzeli, do płuc, zrobiło się z tego kaszel i była choroba. W tej chwili od dwóch lat nie ma. Nie ma przeziębień, nie ma chorób. Ja nie choruję, dzieci nie chorują, także witamina C Super działa. I nie tylko w przypadku przeziębień, tak, to jest jeszcze.
Właśnie ta, tak, ta właśnie ta witamina płynna, naturalna, witamina C, sto procent naturalna, ona rzeczywiście bardzo dobrze działa. Ja też tak jak ty używam ją, żeby profilaktycznie codziennie dwadzieścia pięć mililitrów, a jak się coś dzieje, to troszkę więcej i automatycznie choroba przechodzi. Oczywiście ktoś może powiedzieć, że ta witamina C czasami nie pomaga. Jak się coś dzieje, coś dzieje bardzo złego, to tej witaminy trze-, trzeba wypić dużo, dużo więcej, bo zapotrzebowanie organizmu wtedy jest większe. W ogóle mówi się, żeby zawsze mieć tą nadwyżkę tej witaminy, bo ona nie jest, ona nie jest, jakby nie można jej przedawkować, a lepiej, żeby było więcej, bo jak się coś dzieje w organizmie, nawet jakieś zmiany zaczynają się inne dziać, to ona w nadwyżce jeszcze jest w stanie tam coś, coś zadziałać. Ja tutaj jeszcze taki jeden element powiem, jeśli chodzi o sportowców, bo ten temat mi jest najbardziej blis-, bliski, że witaminę C sportowcy też powinni jak najbardziej brać, ponieważ przyspiesza regenerację po wysiłku fizycznym, obniża poziom kortyzolu. Kortyzol to jest taki hormon stresu, więc on obniża ten kortyzol, wspiera procesy spalenia tkanki tłuszczowej podczas wykonywania ćwiczeń fizycznych. Czyli i, i mało tego, ta witamina C, ta nasza witamina C jest na liście kolońskiej. To oznacza, że została przebadana pod kątem dopingu, czyli każdy sportowiec może tą witaminę C używać, bo nie ma żadnych środków zabronionych. Jest pod tym kątem przebadana i jest na tej liście dozwolona. Czyli wpływ tej witaminy C jest bardzo duży, również jeszcze na układ krwionośny i, i naprawdę my musimy to używać, bo my nie syntetyzujemy witaminy C. Kolejny temat, który dzisiaj chcemy poruszyć, jaka jest różnica między naturalną a syntetyczną witaminą C. Ewa, bo już tak rozmawialiśmy też, miałaś też takie czasy, kiedy brałaś witaminę C, rutinoscorbin, rutino C albo te tabletki musujące z supermarketu, czyli tak naprawdę zawsze wiedziało się o tym, że tą witaminę C trzeba dostarczać, tylko niekoniecznie naturalną, tak?
No ja powiem szczerze, że garściami to połykałam. Ja miałam bardzo często katar jako dziecko, zatoki szczękowe, czołowe, więc ja miałam non-stop zatkany nos i kiedyś ktoś mi powiedział, że jak się łyka większą dawkę witaminy C, to fajnie to puszcza. Faktycznie puszczało, tylko że nie zdawałam sobie sprawy z tego, jak bardzo mi to szkodzi na przykład na nerki. No na szczęście nie miałam y, aż tak y, Te skutki uboczne nie były tak silne, że, że na nerki mi nic się nie, nie poszło, ale na pewno odczułam to, jeśli chodzi o żołądek. Bardzo mnie bolał żołądek. Ja miałam w ogóle problemy już jako młoda, bardzo młoda dziewczyna z wątrobą. Ja miałam bardzo takie duże wzdęcia. Nie zapomnę nigdy, jak w autobusie mi pani miejsca chciała ustąpić, bo myślała, że jestem w ciąży.
Ewa, coś mi tutaj...
Ja przyszłam do były te wzdęcia właśnie i takie problemy.
Wiesz,
Ja słyszę i widzę, nie wiem dlaczego.
teraz, teraz tak, wiesz co, u mnie jest burza, także mogą być, u mnie jest burza i mogą być jakieś zakłócenia, ale mów dalej.
Jestem? No, nie wiem, na czym skończyłam. Na, tak, miałam właśnie takie wzdęcia. Ja wiem, że to na pewno był wpływ leków. Brałam ich naprawdę dużo. I antybiotyki, i właśnie tą witaminę C syntetyczną. I ym, na pewno ją nieraz przedawkowałam. I teraz jak się dowiedziałam, jaki ma właśnie wpływ nadwyżka syntetycznej witaminy C, to powiem szczerze, dziękuję Boże, że mi się nic nie stało, bo tak szczerze ryzykowałam bardzo. Nikt mi tego nie powiedział, nie miałam zielonego pojęcia. To nie były te czasy, że sobie kliknęłam gdzieś w internecie i poczytałam i, i tej wiedzy nie miałam.
Mm.
To, co dzisiaj wiem, tak jak witamina C naturalna działa na właśnie, zapobiega udarom i wzmacnia naczynia krwionośne, tak syntetyczna witamina C może spowodować, że zaczynają się robić skrzepy, czyli zupełnie odwrotny skutek, to jest bardzo ważne. No,
Coś znowu przerwało, ja tylko po...
w ogóle mam
Tak, coś przerwa, poczekaj, wiesz co, Ewa, ja coś tutaj powiem o tej rutinoaskorbinie, bo ona jest, czy tam, to jest kwas askorbinowy, to jest część witaminy C i to też jest wykonana jakby z ziaren kukurydzy modyfikowanej, więc ona jest syntetyczna i przedawkowanie kiedyś lata temu była używana właśnie w bardzo dużych ilościach. Ja też używałam ją w większych ilości, bo ktoś powiedział kiedyś, że ona właśnie dobrze wpłynie. Natomiast no, były nawet zawały serca z tego, co ja kojarzę, jeżeli ktoś tą, tą, tego rutinoskorbin przedawkował, więc to była pomyłka jakby czyjaś, nie wiadomo czyja, że przedawkowana. Ale ta nasza witamina C naturalna, jej nie można przedawkować. Zgadzasz się z tym?
Tak, bardzo często właśnie słyszę takie e, opinie ludzi, że ty się nie boisz brać tych witamin, przecież nie wolno e, właśnie, że nie wolno za dużo. No i tutaj właśnie w tym miejscu chcę powiedzieć, że e, naturalnej witaminy się nie da przedawkować, my nadwyżkę zmetabolizujemy i nawet powinno się jej mieć troszkę więcej. Właśnie tak jak wcześniej wspomniałaś, w przypadku, e, tak jak idziemy gdzieś przez miasto i jest dużo tych metali ciężkich, to jeżeli mamy nadwyżkę witaminy C, to, to, to co mówiłaś, także organizm jakby automatycznie się oczyszcza z tych, z tych toksyn, z tych metali ciężkich.
Mhm. Mhm.
Powinno się mieć więcej jak za mało.
Tak, tak. I właśnie dlatego jest taka różnica, że pierwsza różnica jest taka, że właśnie nie można, tu syntetyczno można przedawkować, tutaj nie. Lepsza wchłanialność jest, ponieważ jest płynna i ona, witamina naturalna, witamina C naturalna w naturze występuje płynnie. Tu nie ma polepszaczy smaku, tutaj nie ma glutenu, G M O, konserwantów. Tak jak powiedziałaś przedtem, działa synergistycznie, czyli wspierają siebie, jest jeden lider, który wspierają siebie i razem, razem te trzy, czyli dzika róża, kamu kamu i acerola razem działają, mają, to są rekordzistki w zawartości witaminy C i one mają bardzo duże działanie. Jeśli ktoś myśli, że a ja sobie biorę za złotówkę czy za dwa złote rutinoscorbin i to mi też pomoże, być może troszkę pomoże, natomiast pamiętajmy, że to jest jednak syntetyczne i może też zaszkodzić. Czym jeszcze wyróżnia się ta witamina C? Czy ty jeszcze coś chcesz dodać, Ewa?
Nie wiem, chyba już wszystko, co mogłam powiedzieć. Patrzę na moje notatki, bo właśnie tak mówię, żeby coś nie pominąć. Ale co jeszcze wyróżnia?
No, nasza witamina jest jeszcze taka, że jest ona w marce parasolowej. To oznacza, Ewa, wiesz, co to oznacza, więc możesz powiedzieć.
No, my mamy jeszcze wspaniały krem do rąk z witaminą C, który jest naprawdę rewelacyjny. Ja takiego kremu nie spotkałam. Miałam zawsze zniszczone suche ręce. Ten krem, jak sobie nałożę, to nawet po paru umyciach czuję, że one są jeszcze dalej nawilżone. Co jeszcze? Krem do rąk z witaminą C używam również na stopy i nawet pod oczy. I powiem Wam szczerze, dla mnie rewelacja.
Tak, połączenie płynnej witaminy, którą dostarczamy do wewnątrz i <clears throat> kremu z witaminą C wewnątrz, to jest, one działają też tutaj pomocniczo. Ja tą witaminę C, szczerze mówiąc, używam też jeszcze do smarowania pod pampersem takich odparzeń i ona też rewelacyjnie działa, te podrażnienia się zmniejszają, także jest naprawdę super. Czyli podsumowując wszystkie te trzy pytania, które dzisiaj tutaj omawialiśmy, czy dzika róża, panaceum, czy zwyczajna roślina ozdobna, to już wyjaśniliśmy sobie, że dzika róża jest po prostu rewelacyjna, bo ma w swoim składzie takie substancje, które, które nas wspierają i jest używana przez, przez wielu ludzi do nowych, do produktów różnych. Następne pytanie było,
Jeszcze coś Jeszcze mi się, ja tu właśnie spojrzałam na moje notatki, bo sobie tak wszystko wypisałam, żeby nic nie pominąć.
Mhm.
Padło mi właśnie jedno zdanie kluczowe, które też muszę powiedzieć, że witamina syntetyczna, witamina C może spowodować alergię, wysypki.
Mhm.
Także ja na przykład miałam alergię i bardzo już od dziecka praktycznie na przykład na nikiel, na metal, tak? Ale nie wiem, czy to mogło mieć wpływ, czy nie. Podejrzewam, że przedawkowałam nieraz tą syntetyczną witaminę C i też yy, problemy z sercem. Także nie jestem w stanie teraz powiedzieć, czy to była przyczyna, ale być może, że tak, bo problemy z sercem mam już od ósmej klasie mi wykryto właśnie arytmię na początku, później tą blokadę, więc nie wiadomo, bo naprawdę łykałam garściami.
Mhm.
Nikt mi nie powiedział, że uważaj, bo możesz się zatruć yy, czy sobie zaszkodzić.
Mhm.
Brałam na zatoki, na katar, a bardzo możliwe, że te właśnie wysypki, alergie i takie inne przypadłości, że to były też częściowo może spowodowane tym.
Czyli jeszcze podsumowując, w takim razie dzika róża jest panaceum zdrowotnym dla nas i jest potrzebna, bo jest rekordzistką między innymi witaminy C. Jakie walory ma płynna witamina C naturalna? Jest po prostu niezbędna do wielu procesów, niezbędna dla człowieka, bo my jej nie syntetyzujemy. I ostatnia, ostatnia rzecz, jaka jest różnica między naturalną a syntetyczną witaminą C? To tak pokrótce mówiąc, witaminę syntetyczną można przedawkować, a tej płynnej, tej naturalnej nie. E, Można mieć biegunkę z witaminy C, jeżeli się ją przedawkuje, ale to też świadczy o tym, że się wtedy oczyszczamy. Oczywiście biegunki nie można mieć przez kilka dni, bo wtedy też niedobrze. Także podsumowując dzisiaj, dajcie znać w komentarzach, czy macie jakieś pytania może, albo dajcie tutaj też znać, czy dostaliście jakąś wartość. Jeżeli ktoś z Was chce się dowiedzieć więcej, oczywiście my tutaj nie mówimy dokładnie o składzie, my nie mówimy tutaj pod jakby jako farmaceuci, jako zielarze, jako lekarze, my tutaj mówimy z własnej historii, z własnego doświadczenia, z własnych inspiracji, bo my uwierzyliśmy, że to jest niezbędne i zresztą widzimy efekty tego wszystkiego. Jeżeli macie pytania, piszcie. Jeżeli ktoś coś chce się więcej dowiedzieć, to zapraszamy do kontaktu do Ewy czy do mnie. Także myślę, że wyczerpałyśmy temat. Ewa, czy ty coś jeszcze chcesz dodać?
No jeszcze widzę tutaj w moich notatkach, bo ja tu dużo tego zrobiłam, a wszystkie ja nie chciałam czytać, ale tak spoglądam co chwilę i chroni, zapobiega udarom, to jest też dość ważne, chyba tego nie powiedziałam, i y, też działa na ochronę, chroni skórę przed szkodliwy, szkodliwym y, wpływem promieniowania U V. Teraz lato, wakacje, także też warto sobie o tym pamiętać, żeby właśnie nie czekać do jesieni i na te y, jakieś tam przychodzące wirusy grypy czy, czy przeziębienia. Teraz na lato jest tak samo bardzo ważna ta witamina, jak i jesienią czy zimą. Bo tak sobie wynotowałam takie najważniejsze chyba rzeczy. Myślę, że wszystko, wszystko, co już tu w tych notatkach tak spoglądam, patrzę, ale chyba już wszystko. No oczywiście tego dużo, więc nie jesteśmy w stanie też wszystkiego powiedzieć, ale są webinary na ten temat.
Tak, tylko... Mhm.
Ja dzisiaj właśnie słuchałam doktora Kardasza. Nie jestem w stanie powtórzyć wszystkiego, bo to trwało półtorej godziny, ale gdyby ktoś chciał, to powiem, gdzie to znaleźć i gdzie można sobie posłuchać.
Tak, wszyscy, wszystkie informacje, mamy mnóstwo narzędzi na ten temat. E, oczywiście najfajniejsze są i najbardziej e, wiary, może wiarygodne konferencje zdrowia, które są prowadzone od, teraz online, bo tam się już wypowiadają lekarze, specjaliści. Tak jak mówię, my tutaj mówimy od siebie, z własnego doświadczenia. E, jednym słowem, witamina C jest nam niezbędna e, do życia. Zawsze o tym wiedzieliśmy wszyscy, tylko nie zawsze stosowaliśmy odpowiednią, odpowiednią witaminę i odpowiednie dawki. Pytań nie ma, także myślę, że już dobijamy do brzegu. Dzięki Ci, Ewa, za wspólną rozmowę. Myślę, że za tydzień możemy zaprosić znowu wszystkich na kolejny, będzie na pewno inny temat, a ja jeszcze ze swojej strony zapraszam jutro na live'a. Będę gościem u Agnieszki Wesoły na stronie z marką Ci do twarzy, także zapraszam, tam gdzieś tutaj na grupie też jest link, także jutro zupełnie inny temat, budowanie fundamentu marki. A za tydzień z Ewą kolejny live, myślę, że z kolejną dawką naszego doświadczenia. A dzisiaj życzę miłego dnia, miłego wieczoru, spokojnego wypoczynku. Ewa, dziękuję Ci.
Ja również bardzo dziękuję, Beata, Tobie, dziękuję Wam wszystkim, którzy nas słuchają, czy na żywo, czy później sobie właśnie ktoś odtworzy i też zapraszam Was do, jeżeli macie jakieś pytania, czy chcielibyście coś więcej się dowiedzieć, także i ja, i Beata udzielimy wszystkich odpowiedzi, jakie jesteśmy w stanie udzielić. Dziękuję Wam bardzo i miłego wieczoru.